Cześć moi widzowie, ja jestem Bartek i mam bardzo trudną wiadomość dla was. W sumie to bardziej dla mnie, dla was może też, bo tak jak ostatnio wrzuciłem film, że mój braciszek jest na Ukrainie. Mogę już podkreślić, był na Ukrainie. Jak już się pewnie domyślacie, jak mówię, był na Ukrainie, teraz go tam nie ma, ani u nas, ani na Ukrainie, no to już pewnie wiecie, co się z nim stało. Napiszcie w komentarzach, jeśli wiecie, co się z nim stało. Nie chcę tego mówić na głos, bo nie wiem, co się stanie. Więc, no, nie wiem, czy mi nawet komentarze wyłączą, więc nie wiem. Jak wyłączą po prostu komentarze, to zostawcie lajka, jeśli wiecie. Nie ma go tutaj, nie ma go na Ukrainie, no to gdzie może być? To by było na tyle. Żegnajcie się i pa!